Siema ryje. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom społeczeństwa, postanowiłem złożyć bardzo ważny projekt ustawy. Mianowicie każdy ma prawo do szlachetnego, sportowego oraz honorowego napierdalania się z policjantem. Wyobraźmy sobie teraz taką sytuację. Siedzisz sobie na, na ławce w parku, pijesz sobie piwo, czy siedzisz z kumplami na przystanku autobusowym, dewastujecie ten przystanek, czy wybijacie szyby w oknach, podjeżdża patrol policji i chcą cię zatrzymać, tak? I ty w tym momencie masz prawo zażądać honorowej walki. Oczywiście wygrana w tej walce nie przesądza całej sprawy, do której zostałeś zatrzymany, ale, co bardzo ważne, daje ci dwudziestominutową przewagę i policjant jest zobowiązany do wypuszczenia cię i do podjęcia pościgu dopiero po tych dwudziestu minutach, co daje ci realną szansę na ucieczkę. Z fartem, mordy, nie dajcie się złapać.